Mama pyta się synka. Co będziesz robił, zanim wrócę z miasta?
Będę bawił się moją kolejką elektryczną albo z naszą nianią.
A od czego to będzie zależeć?
Od tego, czym będzie bawił się tata.
Adwokat pyta swojego klienta. Dlaczego chce się pan rozwieść ze swoją żoną? Bo moja żona cały czas szwenda się po knajpach. A co, pije? Nie, ciągle łazi za mną. Teściowa do zięcia.
Nigdy się nie zrozumiemy. Ja jestem zagorzałą katoliczką.
Mogła mama tak od razu mówić, ja też jestem zagorzałą. Żona pyta męża.
Z iloma kobietami spałeś?
Tylko z tobą, kochanie, z innymi nigdy nie zmrużyłem nawet oka.
Policjant z drogówki wraca do domu i od progu woła Jasia.
Pokaż dzienniczek.
Jaś wyciąga dzienniczek, w środku kilka pał i 200 złotych. Ojciec wprawnym ruchem chowa kasę i mówi.
No, przynajmniej w domu wszystko w porządku.
Chodzi ksiądz po kolędzie, rozdaje dzieciom obrazki ze świętym Piotrem. A Jasio podchodzi do księdza i pyta.
A z dinozaurami masz?
Podczas sprzątania na strychu gość znalazł bardzo stary obraz. Postanowił sprawdzić, czy jest coś warte i zaniósł go do wyceny. Specjalista ogląda, zastanawia się i pyta.
Słyszał pan o Vincencie van Goghu? Oczywiście, któż by nie słyszał?
Odpowiada podjarany koleś.
No, on by tym nawet dupy nie podtarł. Pani Krysiu, jaką ma pani ładną bluzeczkę na sobie.
A widział pan na mnie kiedyś cokolwiek brzydkiego?
Tak, naszego szefa.